Witamy Was serdecznie. To już dwunasty odcinek z Życia Ostoi Vlog. Ze mną jest dzisiaj Tomek,
Cześć.
nasz reżyser i twórca, współtwórca e, FarmGeara, który na pewno niedługo pojawi się częściej na Waszych ekranach. Jesteśmy w trakcie zdjęć, e, ale, ale, ale za nami widzicie efekt pierwszych prac. Przygotowywałem te materiały, bo sporo tych materiałów było potrzebne. Tomek pomagał. Powiedz, Tomku, co myślisz o tej konstrukcji?
No może najpierw powiem, co próbujemy zrobić, <laughs> bo chodzi o to, że <laughs> mamy zamiar przymocować tutaj wszędzie te deseczki. To będzie wyglądało jak beczka i będzie nam to służyło do mycia warzyw. Wszystkich ziemnych. Marchewek, buraków, ziemniaków, pietruszek.
Ziemniaków.
Spotkaliśmy tutaj pewien problem, tak? Dlatego, że te, te, te ramy tutaj, w które wkręcamy te, te listwy, one są bardzo ciężkie. Zresztą dziękujemy bardzo firmie Mandam, bo to ona nam te ramy, właściwie jak to powiedzieć, może felgi lepiej na to mówić, bo to jest do, do, fele.
Te, te fele. Wytoczyła nam felę, a właśnie a propos firmy Mandam, e, która jest sponsorem tego odcinka. Zapraszamy Was teraz na materiał. I wróciliśmy. <laughs> I wróciliśmy. No dobra, mam nadzieję, że podobało Wam się. Sprzęt Mandam sprawdza się super. E, chłopakom dziękujemy, wytoczyli nam te fele do naszej maszyny i oddajemy Tomkowi z powrotem głos.
Słuchajcie, no, próbujemy wykonać maszynę, która będzie prosta w swojej konstrukcji, natomiast przysparza dosyć dużo pracy. Ze względu na to, że jest ciężka, najpierw spotkał nas taki problem, że przymocowując to wszystko, te felgi nam tu się spadają we wszystkie strony, no ale już jesteśmy do, na dobrej drodze, mamy to solidnie zabezpieczone i teraz już bardzo prosta robota wypełniania tego.
Tak.
W poniedziałek przyjedzie do nas Prosto z firmy Mandam, Jurek, który pomoże nam tutaj z, załatwić sprawy z elektrycznym silnikiem, który będzie napędzał, bo idea jest taka, że to wszystko kręci się, w środek tutaj są wsypane marchewki, ziemniaki i tak dalej.
Jurek, ty jesteś teraz marchewką.
Jestem teraz marchewką, <laughs> obracam się tutaj, na mnie pryska woda, która mnie obmywa z wszelkiego piachu i, i kamyków. Ta cała konstrukcja będzie mogła się podnosić z jednej strony, co będzie powodowało naturalny spadek wszystkich warzyw prosto do e, pojemników, z których już będziemy te warzywa wynosić do e, magazynu.
Zgadza się. Do sprzedaży nawet bym powiedział bezpośrednio, bo to jest takie już prosto przygotowanie dla Was. No i chodzi o to, że u nas tych warzyw jest całkiem sporo i mycie ręczne no nie jest łatwą rzeczą, a profesjonalny sprzęt jest uciążliwe, powiem Ci, wanna, suszenie tego na ziemi, na trawie, to jest naprawdę dużo, dużo e, e, zabawy.
I, i uciążliwą.
E, a w tym momencie taka maszyna profesjonalna to jest wydatek kilkudziesięciu tysięcy złotych. Nowe e, sprzęty przekraczają nawet trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych, myjki e, e, do warzyw.
Fabryczne takie, tak?
Tak, takie fabryczne, metalowe, w pełni wykonane, profesjonalnie przygotowane, więc my postanowiliśmy zrobić profesjonalną, ale jednak domową myjkę do warzyw. Tutaj pozdrawiamy wszystkich, którzy nas zainspirowali, zarówno gospodarstwo z Wielkiej Brytanii, gospodarstwo z Kanady, ze Stanów Zjednoczonych. Jeśli wpiszecie na YouTubie e, myjka do warzyw po angielsku i dodacie, e, że jest to przydomowa, to na pewno Wam wyskoczy. Ludzie mają szalone pomysły, niektórzy napełniają je silnikami, inni napełniają je rowerami. Widziałem gość, tak, napędzają w sumie.
Napędzają.
E, no widziałem gościa, który to toczy nogami. No, są zwariowane, że tak powiem, e, pomysły.
<laughs>
E, co, no my niedługo...
No nasza myjka jest inspiracją właściwie całego takiego kolażu tego, co zobaczyliśmy w YouTubie.
Tak, tak. Tak. Tak, no i w YouTubie i w ogóle żeśmy sobie patrzyli też, jak działają te profesjonalne, a jako że my jednak bardziej stawiamy na szczotkowanie, u nas warzywa w większości będą szczotkowane i tylko czasem będą trafiać do tej myjki. Nie jest ona dla nas aż tak istotna, ale jednak część naszej ziemi jest gliniastej i część warzyw wymaga e, e, umycia, no więc e, postanowiliśmy wziąć sprawę w swoje ręce i zrobić taką oto myjkę. I tutaj jeszcze raz pozdrawiamy Mandam, bo bez tych felii by nie dało to rady. No mam nadzieję tylko, że, no, że on, bo no, że to nam tam dużo będzie można umyć. <laughs>
<laughs> Nie no, ja myślę, że to jest bardzo dużo, że na te nasze potrzeby na razie wystarczy.
Więc co, no dokładnie. Teraz zapraszam na dalszą część, w której zobaczycie, jak będziemy to składać dalej. Dzisiaj w tym odcinku zakończymy na pewno bęben, możliwe, że też zrobimy kawałek ramy, a w następnym odcinku już z udziałem naszego kolegi z Mandamu postaramy się napędzić tą maszynę, żeby ona ruszyła i zaczęła się obracać
Sama.
sama.
Widzieliście pierwszy etap budowy, czyli budowę beczki. Tutaj pozdrowienia dla Zosi, dla Tomka, dla Staszka. No, bez pomocy kilku osób na pewno byłoby to dużo trudniejsze. Więc pierwszy etap za nami. Do tej pory wykorzystaliśmy około sześćdziesięciu desek, trzy profile, e, przygotowane, profile przygotowane przez firmę Mandam. Przed nami również konstrukcja ramy. Rama będzie oparta na takich legarach, które tu e, e, widzicie. Jest, jest już pełen plan, jak mamy to zrobić. Roboty jeszcze co niemiara. A już w następnym odcinku spróbujemy tę beczkę poturlać, czyli wprawić ją w ruch. No i zainstalować cały system nawadniający, czyli system czyszczenia, system myjki. Ja się z Wami już żegnam. Zapraszam Was do oglądania naszego kanału. Subskrybujcie, lajkujcie. Pozdrawiamy. Hej!